Cześć, to Jerzy Ro, metody na przeszkody, PRO metody na przeszkody. I dzisiaj pierwszy odcinek dwudziestego drugiego roku. Łukasz Doman, który jest specjalistą od wszelkich swingów, od techniki.
Witam serdecznie.
W tym odcinku pokażę właśnie, jak przechodzić wariata swingiem. Myślę, że to będzie jedna wariacja, dwie.
Tak, zrobimy wariata na wariata można.
I tak, dwóch wariatów. Ja na przykład nie umiem tak przechodzić, dlatego proszę Łukasza, żeby to pokazał. I jeszcze tutaj pokażę takie wprowadzające ćwiczenie, jak, jak się przygotowywać, tak.
Tak, tak, tak. Od czego zacząć, żeby się przygotować do tej techniki przejścia wariata?
Także zapraszam.
Zapraszamy. Na początek, zanim zabierzemy się za wariata, proponuję sobie takie rzeczy przećwiczyć na nunchakach, które są idealnym wstępem do, do tej techniki. Czyli co robimy? Na początek możemy sobie używać mniejszego rozstawu, czyli sobie gdzieś na przykład tutaj łapać, a, a później coraz bardziej sobie oddalamy to nunchaka, tak żeby już przygotować się do tego zasięgu, który jest na samym wariacie, tak? I co robimy? No generalnie wygląda to tak, że skaczemy sobie do jednego nunchaka, przechodzimy do drugiego i ciśniemy. Staramy się to robić na coraz dłuższym, coraz większym zasięgu, pamiętając o tym, żeby była odpowiednia dynamika przejścia na, tych, na tym, na tym nunchakach. Nie robimy tego na takiej zasadzie, że łapiemy i blokujemy już przejście, bo tu po prostu tracimy dynamikę, tracimy technikę, no i to przejście jest praktycznie niemożliwe, albo zaczynamy już kombinować i przechodzić na bicku, czego w tej technice nie robimy.
I ja tutaj wskoczę jako teraz ten zza kulis i spytam, czy tu jest potrzebna siła, jak to wygląda?
Za kulis.
Czy to jest bardziej siła, czy to jest technika?
Nie, tu jest potrzebna technika. Jest to każdy w stanie zrobić. Jest to w stanie zrobić dziewczyna, jest to w stanie zrobić chłopak, bez względu na, na biceps, triceps, czy co tam e, myślicie, że jest oporem. Po prostu trzeba szlifować technikę, czyli, czyli próbujemy, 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 aż zaczyna wychodzić. Przede wszystkim najważniejsze jest to, że jak widzicie, że to nie jest tylko zarezerwowane dla facetów, którzy mają tam naprzeciętny biceps. Może to zrobić dziewczyna, kobieta, dziecko, ktokolwiek, jeżeli po prostu ma odpowiednią technikę. Co jest ważne w tym przejściu? Dobrze zacząć, czyli dynamicznie wejść na pierwszy nunchako, tak żeby aż nam te nogi może do przodu przyleciały. I w momencie, kiedy te nogi wracają, dokładamy rękę. I ten cykl po prostu cały czas powtarzamy. Bez względu na to, czy ten nunchak jest trzy, pięć, sześć czy dziesięć, jeżeli powtarzamy ten cykl, to po prostu je przechodzimy płynnie, dynamicznie. I jeszcze ważna rzecz, przynajmniej ja tak preferuję, żeby łapać nunchako w połowie, a drugą rękę dokładać nad.
To jest dla mnie kluczowe, ponieważ ręka moja jest troszeczkę słabsza, to każdy ma jakiś tam chwyt troszeczkę słabszy i nawet jeżeli nam troszeczkę ta ręka objedzie, to ona się tak zaklinuje i nie spadnie, a jeżeli damy odwrotnie i tu nam ręka zjedzie, to zaczynamy panikować i ta ręka może spaść.
Pytanie z zakulis.
Za kulis.
Takie, no bo często jest tak, że preferujemy iść którąś ręką do przodu.
Tak.
No i co ty uważasz na to? Czy, czy ćwiczyć na obie, czy ćwiczyć tą jedną?
Kwestia przyzwyczajenia. Kwestia przyzwyczajenia, ja raczej stosuję tę zasadę, że silniejsza ręka do przodu, albo ta pewniejsza, tą, którą piszemy, którą najwięcej rzeczy wykonujemy w pracach codziennych.
No a co w sytuacji takiej, jak będzie przeszkoda, która, no wariat na przykład jest odwrotnie skrętny, albo mamy coś takiego, na przykład w Ninja Warrior to było, no cliffhanger, da się iść tylko prawą ręką do przodu.
Dla mnie byłoby super, tak?
A dla mnie nie, bo ja jestem leworęczny i bym wolał iść tak, więc...
Ale myślę, że będzie to, będziemy odczuwać jakiś dyskomfort, będzie to dla nas nienaturalne w tym momencie, ale musimy w taki sposób po prostu też czasem na treningu ćwiczyć, czyli jak już wiemy, że ta technika jest dla nas opracowana i czujemy się po prostu pewnie, to zacznijmy próbować odwrotnie, tak? Czyli tak na przykład jak robimy kółeczko, czyli przekładanie kółeczek zawsze robimy z tej strony, to nagle zróbmy trening i zróbmy odwrotnie, tak?
Okej, dobra.
Żeby jednak nie zaskakiwała nas przeszkoda gdzieś tam na zawodach, czy, czy tak mówisz na Ninja Warrior.
Dobra, czyli tak, no mamy tutaj wprowadzenie, wprowadzenie do swinga na wariacie i teraz koronny wariat dzisiejszego odcinka idzie na wariata.
Tak, przejdźmy, przejdźmy wariat na wariata. Przechodzimy na wariata, czyli, czyli to, co teraz jest rodzynkiem tego programu, można powiedzieć. Omówimy tą, jeszcze raz tą technikę, czyli powtarzamy ten sam scenariusz, który był na nunchaku, czyli przechodzimy wariata jako nunchaka, nie jako wariata samego w sobie, tylko jako nunchaka. Bo jeżeli ustawimy sobie po prostu wariata w takiej pozycji, to widzimy, że mamy dwa elementy, które są nunchakami tylko i wyłącznie i cała reszta nas właściwie nie interesuje. Nie jest to po prostu coś tam elementem dekoracyjnym, można powiedzieć. I co robimy? Dokładnie to samo, czyli skaczemy, łapiemy, dokładamy i dzwonimy. Nic więcej, tak? Kluczem do tego wszystkiego jest to, że dużo osób e, łapie wariata, łapie ten element i się blokuje, nie robiąc swinga. I w tym momencie spada, tak? To jest kluczowy błąd w tej, w tym, tej technice, że jak złapiemy już ten element, żeby nie wisieć pionowo, tylko się rozbujać. Zrobimy to na zasadzie bez swinga, czyli złapiemy ten element, wyprostujemy się, to tu nie, nie dolecimy, po prostu ta ręka nie utrzyma naszego ciężaru, spadamy, no i nie, nie ukończymy tej przeszkody.
Robimy wariata w sposób tradycyjny na swingu. Myślę, że już wiele osób to widziało, wiele osób to robiło, ale chyba nie wszyscy do końca może jeszcze wiedzą, co jest kluczowe w tym przejściu. E, słuchajcie, też dużo jest mitów na temat lewoskrętnych, prawoskrętnych, jak to tam zwał, tak zwał wariatów. E, co jest ważne, jak podchodzimy do wariata, to widzimy, która ręka jest z przodu, tak? Czyli jak łapiemy, to widzimy, że ta ręka jest do przodu lewa, czyli lewą ręką mamy iść do przodu. Gdyby było odwrotnie, że jest prawa ręka, to prawą ręką mamy iść do przodu, tak? Do przodu. I tak, czyli tu jest lewa ręka z przodu, czyli lewą lecimy, lecimy do przodu jako pierwszą. Ja sobie lubię, na przykład ja jestem wysoki, ale często też są jakieś różnego rodzaju belki podwyższenia, z których startujemy. Dobrze jest moim zdaniem zrobić sobie taki krótki wymach nogą, taki wykop. Dzięki temu już mamy, że tak powiem, swing. Lecimy sobie swobodnie. Czyli jak widzicie, tą metodą też można szybko i sprawnie przelecieć, że tak powiem kolokwialnie, wariata. Ale tak jak mówiłem, kluczem jest dobrze zacząć, czyli niedługo, nie, nie bujać się długo na tym, żeby zacząć, tylko właśnie zrobić ten wykop, który już nada nam dynamikę przejścia i sprawi, że już to przejście po prostu będzie płynne od samego początku do końca. Słuchajcie, jeszcze jednym z częstszych błędów na, na, na wariacie jest to, że jak zaczynamy tego, tego wariata, to dużo osób jest w takiej pozycji lekko bocznej, co sprawia, że przy dłuższym przejściu czy przechodzeniu tego bujaniu się zaczynamy nabierać po prostu takiego bujania, czyli no, zaczyna skręcić po prostu zwyczajnie w świecie. Co trzeba na to zwrócić uwagę, czyli jak łapiemy pierwsze dwa elementy, żebyśmy zrotowali po prostu ciało w kierunku środkowym, samymi biodrami, zobaczcie. Nie na, nie na rękach w sumie tak bardzo, jak, jak tu na korpusie i ten korpus po prostu ustabilizować w pozycji do przodu w kierunku do dzwonka. Następną, następną rzeczą, jeżeli chodzi o wariata, często zdarza się na zawodach, że nie jest sam wariat i w tym momencie zaczynają się dla niektórych osób, że tak powiem, schody, gdyż kluczem i największym problemem jest przejście z jakiegokolwiek elementu na samego wariata. Jest to czasem deska, czasem ringi na, wari- na Runmageddonie, które często, często widzicie. Co robicie tutaj źle? Moim zdaniem problemem jest to, że wy jak już łapiecie tego wariata, to zawisacie nieruchomo w dół i próbujecie, tak jak żeśmy wcześniej mówili, przejść to w pozycji takiej pionowej, czyli robicie coś takiego, tak? Czyli brakuje dynamiki, brakuje techniki, dynamiki, brakuje tego, tego rzucenia nóg do tyłu. Teraz jak to powinno wyglądać moim zdaniem prawidłowo? Czyli wchodzicie dynamicznie na tego wariata, bujacie się i przechodzicie.
Czyli nie zatrzymujecie się jednym słowem w momencie, w którym łapiecie wariata, tylko po prostu idziecie jednym ciągiem, w jednym tempie.
Dzięki wielkie, Łukasz. Dzięki wielkie, Wiolka.
Nie ma za co, dla mnie to przyjemność.
Jest za co, jest za co. Ja zawsze mówię, że jest za co, bo nagrałeś, bo pokazałeś swoje techniki, zainwestowałeś swój czas, razem żeśmy to zrobili, więc dla mnie zdecydowanie jest za co dziękować.
Ale dla mnie to przyjemność, więc wiesz.
To taki ja to zawsze...
Mam nadzieję, że to powtórzycie.
Tak, no i powodzenia na, na biegach.
Do zobaczenia na biegach przede wszystkim. Sezon będzie, myślę, ciekawy, fajny. Mam nadzieję, że COVID nam nie pokrzyżuje planów. Będziemy się dobrze bawili.
No zawsze się dobrze bawimy, tak jak tutaj właśnie teraz. Gratulacje jeszcze raz za
Oczywiście.
Ja jestem zadowolona, super.
wariata. Dzięki i do następnego. Au!